Cześć, tu Jerzy. Dziś odcinek o korkownicach, butelkach, korkach i o procesie korkowania. Bordowskie, burgundzkie, alzackie, nasze rodzime do miodów pitnych. Butelek mamy mnóstwo. Najczęściej używana jest ta, czyli butelka typu Bordeaux, najczęściej zielona, chociaż czasem można też dostać o białe. Czasem można dostać butelki od wina musującego, to jest akurat po Prosecco. Różnica jest taka, że są po prostu grubsze i mają większą średnicę dziurki do dziurki. Butelki od miodów pitnych mają to do siebie, że mają mniejszą i w zakupie są cholernie drogie. Jest ciężko je dostać, ciężko je kupić. Butelki typu Bordeaux można kupić w sklepach, w okolicach od złotówki do 2 złotych jest do kupienia <clears throat> w marketach w okolicach 2 złotych. Czasem można też wykorzystać to. Butelka plastikowa po cydrze. Korek szczelna jest, nada się. O co chodzi z kolorystyką butelek? Te butelki zapobiegają naświetlaniu się wina. To nie. Te jak ci mogę. Ogólnie chodzi po prostu o to, że wino przechowywane w warunkach mocnego nasłonecznienia po prostu traci na jakości. To bardzo mocno, zarówno na kolorze, jak i nabawia się różnych dziwnych aromatów, które są nie do końca pożądane w naszych winkach. Dobra, temat korków. To jest zwykły, najczęściej spotykany korek z napisem. To jest też niby zwykły korek, a to jest korek malutki do miodów pitnych. Gdzie jest różnica? Przede wszystkim średnica. Ten ma standardowe 23 mm, ten ma 25 mm, ten ma 19. Te najszersze można pakować na przykład do butelek po szampanie. Czy to tych winach musujących, one ma większą średnicę, to się nadają. Czym się kończy użycie tych korków w zwykłych winach? W zwykłych butelkach? O czymś takim. Nie da się docisnąć do końca koreczka, on po prostu wejdzie wam do połowy i grama dalej nie pójdzie. Korki można też podzielić ze względu na ich pochodzenie, źródło, czego zostało zrobione. To są korki aglomeratowe, czyli po prostu taka sklejonka z trocin chyba korkowca. Do tego możemy mieć korki jeszcze w wersji syntetycznej, w całości z materiałów syntetycznych i korki w wersji naturalnej, czyli czysty, żywy korek bez sklejanki, tak? Te korki pełne można spotkać tylko w tych bardzo drogich winach, bo po prostu sam korek sobie jest dosyć drogi. Korki można kupić na Allegro w okolicach chyba 10 czy 20 groszy za sztukę, więc to cena jest przy zakupie dużym jest dosyć niska, ale istotne jest to, żebyście zmierzyli dokładnie, jaki korek kupujecie. Bo kupienie tych korków to jest wtopa. Ja taki kupiłem duży worek i okazało się, że po prostu to jest 2 mm za dużo i o 2 mm za dużo. Korkownice.
Zasadniczo mamy na rynku najczęściej spotykaną tą, czyli korkownica zwana młotkowa, co nie znaczy, że wstrzykujemy to młotkiem, tylko po prostu wkładamy tutaj korek zamoczony najpierw, najlepiej w gorącej wodzie. Wkładamy jedno w drugie, przykładamy do butelki, chlap, wciskamy. Nie robi się tego młotkiem, wbrew pozorom. Korkownica ma to do siebie, że wymaga dużej siły. To po prostu trzeba mieć trochę pary, stajesz nad tym, całą siłą wciskasz i wchodzi. Drugi typ korkownicy to jest korkownica dwuramienna. Ona działa na zasadzie dźwigni, ale to działa w taki sposób, że składam butelkę, nie posiadam takiej korkownicy, więc wam niestety nie jestem w stanie pokazać. Trzeci typ korkownicy to korkownice trzyramienne. Posiadam takich kilka sztuk. Dowcip polega na tym, że tak, wkłada się korek tutaj, tu go wsadzamy, zamykamy korkownicę i dokonujemy wciśnięcia w taki sposób do butelki. Oczywiście naciskając to masą, więc nie ma problemu, żeby to się wcisnęło. Problemy z tymi korkownicami są takie, że to jest, pokażę drugą lepszą. Dowcip polega w nich na tym, że po zaciśnięciu tego korka trzeba by było go jakoś zabezpieczyć. Czyli tak, wkładamy korek, tak, zamykamy i w tym momencie tu jest taki zatrzask, który powoduje nam, że możemy go zatrzasnąć i się nie siłować z nim <clears throat> w czasie zamykania. Co tu ma tu zaciśnięte mamy, tylko dociskamy. Niektóre korkownice nie mają tego zatrzasku. Niektóre mają go tutaj, ale zasadniczo są też modele bez niego. Przestrzegam, kupujcie z zatrzaskiem, po prostu jest wygodniej. Drugi problem, który z nimi jest, to jak traficie na w miarę silnego kolegę, kiedyś na takiego trafiłem, który zrobił tak. Owszem, za pierwszym razem włożył korek, zrobił swoje. Za drugim razem zrobił jedną rzecz błędną. Mianowicie zostawił ten dżingiel tutaj, włożył korek i próbował to zamknąć. O tak. Tylko że cwaniak był na tyle silny, że zdołał wygiąć te ramiona. Więc korkownica poszła już w diabły. A, jeszcze trzeci typ korkownic. Korkownice stołowe, najdroższe. One są w okolicach jakichś 150 do 300 zł, zależnie od modelu. Jedna wada tych korkownic jest taka, że one są przygotowane na stały rozmiar butelki. Teraz tak, korkownice takie kosztują od 50 do 150 zł, to zależy, kto to sprzedaje. A te to są taniochy, to jest w okolicach od 15 gdzieś widziałem na Allegro, gdzieś do 30 zł. Podsumowując, jeżeli jedziecie na niskim budżecie, polecam to. Jeżeli jedziecie na budżecie wyższym, polecam to, tylko koniecznie z zatrzaskiem i koniecznie ze stalowymi, mocnymi ramionami, bo plastiki są do... Podczas korkowania możecie mieć z tym pewne problemy. Zasadniczo tak, korkownice nasze młotkowe mogą nam robić coś takiego, nie wiem, czy to widzicie, ale po prostu jest korek wciśnięty, ale jest nierówno wciśnięty. Odciśnięty jest kształt tego trzpienia z korkownicy. Drugi błąd już pokazywałem, korek nie do końca wciśnięty. Trzeci błąd jest taki, że jest korek zbyt mocno wciśnięty. On jest jakieś 2 mm za głęboko, wystaje ponad ten. Korek prawidłowo wciśnięty wygląda tak. Powinien się kończyć na równo z buteleczką. No i to tyle. Polecam Facebooka, kanał na Facebooku. Jakbyście mieli jakieś pytania ja do kolejnych odcinków, to proszę w komentarzach. I co jeszcze? W przyszłym odcinku postaram się pokazać wino z rabarbaru.
Kolorystyka butelek. Zasadniczo butelki białe pozwalają, nie zapobiegają naświetlaniu się na tego nastawu naszego, który jest nastawu wina. Kurwa. Przebiegają procesy utleniania się, nieutleniania, naświetlania się piwa. Kurwa, jakiego piwa?